Jak dodać remanent na podstawie stanów magazynowych w Rachmistrzu i Rewizorze nexo, nexo PRO? W sytuacji, kiedy program księgowy i program sprzedażowy Subiekt nexo bądź nexo PRO pracują na wspólnej bazie danych, remanent może zostać wyliczony w oparciu o stany magazynowe zapisane w programie handlowym. Przejdź do modułu Księgi Pomocnicze, Remanenty. Rozwiń górne menu Dodaj i wybierz opcję Remanent. Określ datę tworzenia spisu, a następnie aktywuj opcję tworzenia remanentu na podstawie stanów magazynowych. Spis może uwzględniać stany ewidencjonowane na wszystkich magazynach lub może zostać utworzony na podstawie danych odczytanych z wybranych magazynów. Oprócz towarów na remanencie uwzględnione mogą zostać również opakowania. W polu Typ ceny określ, czy ceny pozycji na remanencie mają być cenami netto czy brutto towarów odczytanych z programu sprzedażowego. Na koniec kliknij OK, aby potwierdzić dokonany wybór. Po odczytaniu danych z subiekta nexo, nexo PRO zaprezentowany zostanie formularz remanentu z listą pozycji zawierającą dane o towarach. Pole Opis wypełniane jest automatycznie przez program na podstawie dokonanych wcześniej ustawień. Jeżeli zachodzi taka potrzeba, treść opisu możesz zmienić. Pozycje asortymentowe wykazane na remanencie podlegają edycji. Ilości i kwoty możesz zmienić, a niepotrzebne pozycje usunąć. Możesz również dopisać nowe pozycje do spisu, jeżeli zachodzi taka potrzeba. Na koniec upewnij się, że ustawiona jest właściwa data. Data ta ostatecznie zadecyduje, czy program potraktuje zapis jako remanent początkowy czy końcowy w okresie. Kliknij Zapisz, aby wprowadzić remanent do systemu.